Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam Panny na czytanie, co jest przed Wami ukryte na czas pełni dziesiątego lipca, e, kochani, do następnej pełni w sierpniu, czyli na prawie miesiąc. Czytanie od pełni do pełni. Moje drogie panny, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym, którzy mieli usłyszeć czytania. Pamiętajcie, żeby włączyć dzwonek i subskrypcję i nie przegapić żadnego filmu. Nie zapomnijcie również pozostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. E, moi drodzy, mm, filmy e, w bieżącym miesiącu wychodzą na podstawie ilości lajków pod filmami z poprzedniego miesiąca. Tak więc warto klikać łapki w górę i otrzymywać czytania wcześniej. Sprawdzamy, co dla osób spod znaku Panny. Co dla osób spod znaku Panny. Co jest ukryte przed pannami? Kochani, dziewięć buław. Co osoba ukrywająca zamierza? Umiarkowanie. Jaki da rezultat? Do czego to prowadzi? Król kielichów. A tutaj jakby książę kielichów, ale w tle mamy siedem pentakli, dwójkę mieczy, pazia mieczy. Mhm. Dobrze. I zobaczmy jeszcze, jaka rada na tą sytuację. Jaka rada na tą sytuację dla panny? Ok, już się odwróciła rada. Moi drodzy, yy, ulga. Ósemka kielichów. Osiem kielichów, karta rada, a w tle dwójka kielichów, król kielichów, dwójka miecza. Dwójka, dwójka miecza się tutaj powtarza, ale e, moi kochani, po kolei. Po kolei dziewięć buław. E, słuchajcie, no ukryta jest tutaj e, informacja, że albo ktoś, kochani, tutaj wycofuje się z relacji, związku, wycofuje się z jakichś ustaleń, wycofuje się z jakichś decyzji, nie wiem, wycofuje się może z jakiegoś biznesu, z jakiejś pracy. Jest tutaj pokazana czyjaś rezygnacja e, i ucieczka z trudnej sytuacji, więc jeżeli gdzieś zrobiło się trudno, to ktoś będzie próbował zabrać nogi, zebrać nogi za pas i uciec. Moi kochani, ale oczywiście nie zawsze. E, tutaj może być też ukryta sytuacja, w której osoba ukrywa, że została zraniona, że czuje się zraniona i unika. Dosłownie. Ukrywa fakt, że unika e, tutaj e, jakiegoś, jakiejś konfrontacji, spotkania.
Może nawet kontaktu, bo po prostu właśnie czuje się zraniona. Może, może tak być u kogoś. E, moi drodzy, być może ktoś ukrywa, że podjął się wyzwania, które przerasta tą osobę dosłownie i, e, i tak jakby ktoś nie chciał stawić czoła nowej sytuacji, w której się znalazł. Moi drodzy, tu może być też ukrywana czyjaś samotność, e, poczucie osamotnienia, e, jak najbardziej. Może osoba ukrywać, że jest zmęczona pracą, że pragnie wolnego urlopu w momencie, w którym być może nie jest to możliwe. E, moi drodzy, jeżeli poznaliście jakąś nową osobę, to może w ukryciu być fakt, że ta osoba jest po jakichś ostatnio ciężkich przeżyciach, być może właśnie po jakimś bolesnym zakończeniu związku, relacji. I moi drodzy, no ktoś może ukrywać, że boi się zaufać, że w ogóle ma lęk przed odrzuceniem, przed zranieniem, dosłownie. Może też ktoś ukrywać, że piętrzą się jakieś problemy w relacji, w związku tutaj. Do czego, kochani, to zmierza? Co osoba ukrywająca zamierza? Tu mamy umiarkowanie. No moi kochani, no ta osoba, że tak powiem, zamierza się wstrzymać. To znaczy jest tu pokazana wstrzemięźliwość, jest tutaj pokazana cierpliwość, powściągliwość, zachowanie umiaru. Idzie to w kierunku harmonii, de-, stabilizacji i zgody. Więc ktoś mógłby chcieć się pogodzić, ktoś pragnie zgody, ale przede wszystkim ktoś pragnie harmonii i spokoju, równowagi w swoim życiu, dosłownie. Moi kochani, tu jest też pokazana sytuacja, w której osoba zamierza rozpocząć wszystko od nowa. Oczywiście to może być wszystko od nowa z Wami, a to może być po prostu od nowa, tak? Więc u jednych może być, że z Wami, a u innych, że nie z Wami. Ale moi drodzy, raczej z Wami. <laughs> Raczej z Wami, dlatego że tutaj ktoś zamierza rozpocząć kolejny etap w swoim życiu. Czyli jeżeli poznaliście taką osobę, tak, to ta osoba zmierza w kierunku kolejnego etapu, czyli osoba jak najbardziej chce, że tak powiem, spróbować tej relacji, tego związku. Um, Oczywiście, pomimo że ma jakieś trudne przeżycia w przeszłości, to tu, jak moi drodzy, jak najbardziej ktoś chce zamknąć poprzedni etap i rozpocząć nowy, dosłownie.
Moi drodzy, no tutaj by ktoś by tak jakby chciał znaleźć swoje miejsce w świecie, miejsce do życia, miejsce do pracy, do egzystencji, więc być może osoba szuka takiego miejsca do życia i zamierza takie miejsce znaleźć. Najprawdopodobniej waszego wspólnego. I moi drodzy, no tutaj ktoś ewidentnie dąży do poczucia bezpieczeństwa, do porozumienia w relacji, w związku i do zgody, do pogodzenia. Więc no, są szanse na uleczenie, uzdrowienie relacji, pogodzenie, na stabilizację mhm. i na trwałą relację. Zatem co jeszcze? Paź kielichów. Paź kielichów, moi drodzy, pokazuje, że... Bo wiecie, ta karta umiarkowania, ona tutaj też pokazuje się w takim fajnym aspekcie czasu, który osoba chce wykorzystać dla siebie i najbliższych. Dla rodziny, dla najbliższych, tak? Chce załagodzić być może jakiś konflikt. To ktoś zamierza załagodzić konflikt, zamierza się pogodzić, porozumieć, dogadać. Ktoś tutaj idzie w kierunku odrodzenia, odnowienia, nowego początku, tym razem w harmonii, zachowując te właściwe proporcje. I mamy tu jeszcze pazia kielichów w miejscu, w pozycji, co to da, jaki rezultat, do czego to prowadzi. No właśnie, kochani, prowadzi to do lojalności, wierności, oddania partnerowi, rodzinie najbliższym. Prowadzi to do być może jakiegoś spotkania, zaproszenia na spotkania, zaproszenia na randkę. No to będzie właśnie może ta randka, na której ktoś będzie chciał się dogadać, pogodzić. Tu mogą być też oświadczyny. Tu mogą być od razu oświadczyny, zaręczyny u niektórych jak najbardziej. W każdym razie tak, bardzo wzruszające wydarzenie, zaproszenie i, i kochani, w tle mamy tutaj siedem pentakli, dwójkę mieczy i pazia mieczy. A więc tutaj, słuchajcie, no być może ktoś zda sobie sprawę, że no nie angażował się tak samo w tą relację, w ten związek, więc tutaj gdzieś ta równowaga, która była zachwiana, zostaną te proporcje, kochani, e, zmienione. W sensie tu będzie praca, planowanie, organizowanie, wcielanie w życie, praca nad tym, co zmienić, co usprawić, co usprawnić w relacji, co zmienić, aby to zaczęło wszystko na nowo funkcjonować inaczej niż wcześniej, żeby była ta równowaga i harmonia w waszej relacji.
żeby było to wzajemne wspieranie i działanie i wzajemne zaangażowanie porówno. Dwójka mieczy pokazuje, że ktoś na logikę podejmie tą decyzję odważnie, tak słuchając rozumu i logiki, być może bez tutaj faktów i dowodów, no będzie tutaj na logikę podjęta decyzja, co do, kochani, też powiedzenia prawdy. Więc tutaj ktoś może przez przypadek powiedzieć prawdę, tu może po prostu zostać wypowiedziana pewna prawda. No, prawda, wiecie co, jaka by nie była, wzmocni, umocni tą relację też i oczyści sytuację, tak? No bo pamiętajmy, że paź, paź mieczy mógłby tutaj też pokazywać, że ktoś chce, kochani, <clears throat> jakby to powiedzieć, że ktoś chce to sprawdzać. To znaczy, to jest na takiej zasadzie, że ktoś będzie to weryfikował, sprawdzał, kontrolował. Tak? Tutaj ktoś chce kontrolować tą relację. Rada, wskazówka, wynik, przesłanie to jest ósemka kielichów. Wiecie co? Rada z ósemki kielichów jest poniekąd taka, aby pozostawić obecną sytuację, obecne okoliczności dla czegoś nowego. Więc jeżeli to ma być wasz nowy wspólny początek, lepszy niż poprzedni, inny, na innych zasadach, no to wtedy warto pozostawić to, co macie obecne, zwłaszcza jeżeli ktoś tutaj jest sam samotny, czuje się samotnie, ewentualnie no, czuje, że jest z kimś, z kim na przykład jest mu nie po drodze, no to faktycznie tutaj radą byłoby pozostawić obecne okoliczności, obecną sytuację na rzecz czegoś nowego. Oczywiście to może być na rzecz nowego początku, ale to może być też na rzecz nowej relacji, nowej osoby, nowego związku. Moi drodzy, ósemka kielichów mówi często o uldze, że radą jest poszukanie. Być może poszukanie, moi kochani, tutaj e, możliwości, dróg wyjścia e, służą, e, e, zmierzającego do porozumienia, do pogodzenia, do złagodzenia konfliktu, tak? Do kompromisu, bo osiem kielichów oczywiście mówi o tym, że odchodzi się od czego? No właśnie, od tego, co przestało służyć. Więc to jest najprawdopodobniej odejście od pewnych emocji, wydarzeń, e, które no właśnie nie służyły komuś i od tego trzeba odejść. Radą jest odejście od jakichś niewłaściwych, złych nawyków, zachowań, być może uzależnień, jakichś nałogów nawet. To byłoby radą tutaj. I wtedy faktycznie, kochani, jeżeli rozstaniecie się z emocjami, które przestały Wam służyć, to dojrzejecie do pewnego etapu. Być może dojrzejecie do nowego etapu, tak? Do nowego początku. Mamy tutaj w tle dwójkę kielichów na tą radę, dwójkę kielichów, króla kielichów i dwójkę mieczy. Więc widzicie, tutaj jest jak najbardziej mm, ten kompromis, to pogodzenie, pojednanie, porozumienie, przebaczenie, Wyciągnięcie ręki na zgodę. Tutaj jest partnerstwo i obopólne zaangażowanie. Jest król kielichów, czyli jest wyznanie uczuć, wyznanie miłości, odwzajemnienie uczuć. Jest być może małżeństwo, oświadczyny, jak najbardziej wierność, lojalność, empatia, wrażliwość i miłość. I dwa miecze. W oparciu o to, że ktoś komuś wyzna uczucie albo odwzajemni to uczucie, decyzja będzie podjęta w ciemno. Także ktoś w to wchodzi. To jest tak, jakby ktoś uwierzył na nowo, że może być jeszcze dobrze w tej relacji, że, że, żeby dać temu związkowi czy tej relacji szansę, żeby dać szansę nowemu początkowi. Po tej zgodzie, po tym porozumieniu, wyznanie uczuć, no tutaj na pewno będą gdzieś oświadczyny, zaręczyny, takie plany stabilizacji. E, oczywiście dla wielu z Was. E, no są osoby, które oczywiście zechcą wyznać komuś miłość czy odwzajemnić uczucie komuś innemu. Zawsze tak jest, a wtedy radą będzie odejście, tak jak mówię, z bieżącej relacji, z bieżącego związku, aby no właśnie odwzajemnić uczucie do kogoś innego lub wyznać miłość komuś innemu. W każdej sytuacji e, jakby dzieje się to, co jest pragnieniem Waszego serca. Dbajcie o siebie. Buziaczki, papa.